Siema, siema.
Ściema.
Siema, siema, ahoj.
Ahoj.
Witamy was na pokładzie.
Pokładzie? O Jezu, wybaczcie mu.
Na pokładzie powiedziałem.
Weekend. Nie, pokładzie.
To ty powiedziałeś, nie, powiedziałem pokładzie, a ty powiedziałeś teraz podkład. Dobra, wyluzuj kitę.
Z lodówki było.
Eee, Okej, bo my tak teraz w sumie na poważnie chcieliśmy pogadać, czy na poważnie?
A możesz bliżej trochę? Będę chudsza. No.
Tak jak jest w temacie co?
Nie, czekaj. Cicho. <laughs> Pokazywałam wam e, Insta Stories, Face Stories odnośnie mojego i Laurki prezentu e, na Dzień Kobiet.
W końcu to jest ten vlog.
Tak. I tutaj wam wklejamy to Insta Story. Najlepszego męża na świecie. <laughs> Słuchajcie, Piotr Konczewski <clears throat> zrobił swoim dziewczynom prezent już na Dzień Kobiet. To jest taki hicior, <laughs> że po prostu brak mi słów i dopiero teraz jakoś ochłonęłam i e, odzywam się do Was. E, o tą rzecz, rzecz e, prosiłam, błagałam wszemi wobec <laughs> e, od bardzo dawna, od e, wielu lat i dzisiaj dostałyśmy ten prezent. Pokażę Wam go dopiero jak wrócimy z Londynu, więc piętnastego kwietnia możemy go odebrać. O Jezu! Ale po prostu Konczewski jest mój. Więc y, całe, całe... Shut up. Całe życie marzyłam o tym, żeby mieć psiaka. Niestety nie miałam, dlatego dostałam raka. Wszyscy moi przyjaciele z, yy, ze szkoły mieli zwierzątko, ja nie miałam, więc dostałam raka. Chociaż miałam.
Ej! Słuchajcie, i ten żart, i ten żart jest na salonach, tak?
Yy, i... A to nie jest żart, to jest live.
Nie, ktoś mówi na przykład, ale miałem świetne dzieciństwo, miałem na przykład psa w dzieciństwie, a Karina Kończewska mówi, mają raka.
A ja miałam raka. I karmiłam go chemią. Tylko przedawkowaną. Zażarłam raka! I później e, poznałam mężczyznę swojego życia, Piotra.
Oni to już wiedzą.
<laughs> I całe prawie osiem lat, jak jesteśmy razem, błagałam go, żebyśmy mieli psiaka. Piotr jest ten odpowiedzialny w naszym związku, ten rozsądny, ten cichy, ten e, najbardziej, którego kochacie.
Poukładany.
Tak, poukładany. Ja jestem ta choleryczka z trudnym charakterem. Prosiłam Piotra o psa, nigdy się nie zgodził i przez ostatnie osiem miesięcy w ogóle czułam taki nacisk na to, żeby mieć psiaka, ale czekaj, dlaczego?
Czy ja czułem nacisk przez te ostatnie osiem miesięcy, to ja czułem nacisk.
Tak. Eee, dlaczego?
Dzięki, Tomasz.
Dlaczego? <laughs> Ponieważ y, wiecie, jak bardzo od pierwszego dnia narodzin Laurki, jak ona bardzo jest związana z Piotrem, to ta ich miłość obopólna, y, zawsze byłam o nią zazdrosna, zawsze, ale to wam zawsze pod, y, podkreślałam, Że, że jestem zazdrosna o to, co ich łączy, tak? Piotra i Laurkę. Laurka im starsza, tym y, gorzej znosi y, po prostu rozstania z Piotrem. Jak wystarczy, że on teraz wyjdzie do sklepu, czy wyjdzie do y, garażu, do samochodu, cokolwiek, a ona już krokodylem, że o tatuś, czy on wróci?
To jest straszne, słuchajcie, naprawdę. No.
Dlaczego poszedł? To jest straszne. Więc y, tym bardziej naciskałam na Piotra, żebyśmy przygarnęli psiaka. I pewnej nocy Tomasz z K dziewięć Torn, znacie już K dziewięć Torn i moją Zoe, wysłał mi linka ze schroniska Chrycynno o naszym psiaku. Wysłał tak: bierz i się nie pytaj. Więc jak ja, więc jak
Ale słuchajcie, ale jeszcze jest jedna rzecz, bo wysłał jeszcze Karinie takie zdjęcie na zachętę, które zaraz wam wrzucimy z Zoe, ale my myśleliśmy, że po prostu Tomasz, bo Tomasz ma dwa psy, myślimy, że po prostu dał, wziął trzeciego psa, a to się okazało, że nie, że to było tak na podpuchę.
Zoe. Zoe Torna. Tak, bierz i się nie pytaj, więc jak ja zobaczyłam Atenę, po prostu serce mi tak szybko zabiło, to była noc, dzwoniłam od razu do Piotra na statek, mówię, kochanie, błagam, błagam. Tomasz reagował błyskawicznie, dzwonił do e, schroniska, to była noc, przypominam. Pisze do mnie: Karina, dzwoniłem, dzwonisz o ósmej rano do schroniska. Ja dzwonię do, do schroniska, piszę Tomkowi, że zostaw Piotra mnie, ja go załatwię, <laughs> urobię. Więc dzwonię o... Piotr się zgodził. Powiedziałam mu jedną rzecz. Kochanie, no jaką?
Jaką? Już nie pamiętam.
Kochanie, oddaję za tego psiaka każdy Paryż, każde perły, każdy perfum.
<laughs> Nie, słuchajcie, nieprawda, ale dobra, nie, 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 nie.
Kotek, powiedz, że tak. I to była, i to była każd, każd...
Ale to było, ale, ale, ale jeszcze, ale jeszcze była, jeszcze jedna była ważna, wa-, ważna była e, informacja, że e, zapisujesz się też na prawo jazdy.
Jaka? A, no.
Czyli tak naprawdę coś, co Kana gdzieś tam miała w planach, ale zawsze to odwlekała, więc teraz musiała po prostu powiedziała, tak, zapisuję się na prawo jazdy.
Tak, Piotr się zgodził, więc rano o ósmej dzwoni. Pani Maria mówi mi, pani Karino, ale miesiąc, jak psiak jest w schronisku, czekamy na właściciela. Jeżeli właściciel się nie znajdzie, wtedy dajemy ją do adopcji. Błagałam ją przez telefon, żeby ją zarezerwowała dla nas, że damy jej dom, że my na nią czekamy. Ona jest nam pisana, więc pani Maria y, zarezerwowała nam y, Atenę, ale oczywiście powiedziała, że jeżeli minie miesiąc i znajdzie się właściciel, no to niestety. Więc ja po prostu przebierałam jak na szpilkach w tym czasie, oczywiście z prostego składu kupiłam już worki rzeczy i kompostowa, więc y, to wszystko już kupiłam.
Biodegradowalne, żeby nie było.
Minął ten miesiąc i pani Maria dzwoni do mnie: pani Karino, macie członka rodziny, więc po prostu <laughs> to był ten prezent na Dzień Kobiet. Mamy po prostu już pełną rodzinę. Mamy dziecko, które po prostu w Atenie jest tak zakochane, ale muszę powiedzieć, podkreślić, że jak odebraliśmy Atenę, to przez dwa dni ja nie wiedziałam, miałam troje dzieci.
O, ho, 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 ho.
Piotr walczył z Laurką Kto może się zająć Ateną? Kto po prostu może dać jej e, żarcie? Cokolwiek. Po prostu ja mówię, zawsze musiałam, zawsze musiałam Piotra, kochanie, ty już nie jesteś dzieckiem, ty już miałeś za dziecka swojego psiaka.
To była tresura.
To jest Laurki pies. Laurka wie, że ten pies jest od tatusia. Hehe. Znacie hehe. To jest taki duży hehe. Więc tak.
No hehe był też przyczyną tego wszystkiego.
Tak.
A dlaczego tak spoglądam w lewo? Bo zaraz zobaczycie ją, tak wam puścimy i...
Ale jeszcze chciałam Tomkowi podziękować.
Ale czekaj, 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 chcesz, no, no.
Tomek, bez twojego udziału, bez twojego wsparcia, bez twoich psiaków, bez, bez po prostu ciebie, nic by nam się nie udało. Na y, naszą podróż poślubną, wiecie, zabieramy was na szkolenie psiaków do K dziewięć Torn. Jedziemy w piękne miejsce.
I...
W opisie znajdziecie link do całego szkolenia. Jeżeli śledzicie nas na Insta i na fejsie, wiecie wszystko o całym szkoleniu. I my tam będziemy już teraz z naszą Ateną. Więc mamy nadzieję, że będziecie również z nami, cieszycie się z nami. Pokaż Atenę!
A teraz pokażę ten, a jeszcze coś wam chcę powiedzieć. Okej, już zdradziliśmy wam tak naprawdę, co to było, tak? No sorry, już, już nie będzie tak.
<laughs> Kto to był?
Wiemy, wiemy, że wiele, wiele z was, wiele z was pisało Karinie, że
Tak! Wielu z was trafiło odnośnie, ale wiecie, ale wiecie, wiecie, wielu z was trafiło, co jest tym prezentem na Dzień Kobiet dla mnie i dla Laurki, ale, ale, że tak, specjalnie live'a nagrywaliśmy z Ateną w domu ostatnio na fejsie, gdzie Atena była obok nas, a my ją widzieliśmy naszymi stopami.
trafiło w co to, co jest niespodzianką. Słuchajcie, ostatnio live'a nagrywaliśmy z Ateną w domu już. I była cicho.
Ona po prostu była cicho. To was bardzo zmyliło.
Bo nie było żadnego szczekania, nie było żadnego...
Dostaliśmy wiele, wiele wiadomości, dostaliśmy od was. Kurczę, myślałam, że będziecie mieli psiaka, a tutaj tak cicho na live'ie, jednak nie piesa. <laughs> Ha, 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 a mamy.
To teraz tak <laughs> się rozgadaliśmy, co? Dobra, a teraz weźmiemy, pokażemy wam zaraz Atenę, a chcieliśmy was zabrać w ogóle w cały taki proces nasz przygotowywawczy, tak? Czyli to, co kupowaliśmy, to co, jak odebraliśmy Atenę, więc zapraszamy was na tego vloga i oglądajcie nas. A gdzie jadą zwierzątka? Co jedziemy kupić?
Karmę? Że jedzenie dla? A czyj to jest pies? Ha, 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 piona!
Ruszamy.
Żarcie dla?
Atenę, będziemy miały Atenę.
Ale super. I myślisz, że Atenie się to spodoba?
No, to jest za delikatne dla Ateny.
Myślę, że tak.
Ona ma twarde zęby, by przygryzła, wiesz, kochanie? Lajkujcie mi foty, to ja Atena, ha, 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 ha. Hihi, mam swojego Facebooka.
<laughs>
Wow.
Tak robi świnka Pepe? A co Laurka idzie kupić?
Krówki.
Dla?
Dla Ateny.
Dobrze.
Dla Ateny.
<laughs> Patrz, jakie wielkie.
Chodź ci pokażę. Pokażę ci, jaki to jest wielki, wielki worek.
Idziemy sobie chrupki robić. Bo żarcie musi być premium, żeby było dobre.
Prawda? Żeby piesek zjadł zdrowo.
Tak, ja psiara. Wszystko już chłonę jak gąbka. Kupujcie tylko żarcie premium. Nie żadne pedigree, bo to jest McDonald's dla psów.
Hmm.
Mamy nagrywaj na mnie.
Na ciebie? Laurka, tłumacz właśnie. Co my bierzemy?
Zobacz.
Zobaczcie.
Tata pudło.
Takie pudło.
Tak jest.
Bierzemy?
Tak jest.
Kto pomoże tacie?
Ja.
To chodź. Ale nie tak, misiu, tu złap, tutaj. O tak. I ruszamy.
Idziemy.
Dziękuję, mamo, za pieska.
A gdzie teraz idziemy?
Gdzie idziemy, na co idziemy?
Tutaj.
Na co?
Na rodi.
Na lody. Lody dla?
O, wody. Prawie jest dużo.
Ci powiem, Konczewski, masz zarąbistą żonę. Masz nieziemsko śliczną córeczkę. Będziesz miał superowego psa. Tylko cię brać.
Kocham cię! Chodź, mój piernik.
Ciekawe, kto krzyknie głośniej. Ko?
Kocham cię!
<laughs> Cie! Z czego jest wege hot? O nie, on ma, ale we, y, z czego jest ta parówka?
Jest wege.
No właśnie, też się zastanawiam, z czego jest parówka wege.
A może jak wege kropsiki.
Zapytaj się, z czego to, z czego to jest.
Samych smakołyków.
A to nie. <laughs> Zapytaj się, co to jest.
Wegetariańska, tam nie ma mięsa.
No to zapytaj się właśnie, z czego ona jest.
To jest sojowych kotlecików.
Jezus, będą mądrości konia, hasz. Na kolejny.
Siema, ahoj.
Siema, ahoj.
Witamy was w...
W kolejnym odcinku naszego pokładu.
<laughs> I co poszło. Dzień dobry, to my. Znowu my. Gdzie ruszamy?
Po klatkę.
Po klatkę.
Kupimy klatkę, zostawimy ją w sklepie i e, pójdziemy po nią z Laurką, bo obiecaliśmy Laurce, że klatkę.
Dokładnie. Obiecaliśmy Laurce, że kupimy jej klatkę, że Laurka pójdzie z nami kupić klatkę, ale kupienie klatki to nie jest takie hop siup. Jak się okazuje, jest przez internet, ale chcielibyśmy ją zobaczyć, a byliśmy na targach, a jeszcze to zobaczycie i jej nie kupiliśmy, żałujemy.
A czy jest?
Mogliśmy kupić wtedy, prawda?
Nie, bo ceny na targach są e, co najmniej o połowę wyższe, więc to jest bez sensu.
Więc ruszamy!
Gentleman. Dobrze, a my co? A my dalej w poszukiwaniu czego? W poszukiwaniu klatki. Oh, to nie jest łatwa rzecz. Misja trwa, po prostu każdy sklep, wszystko zjeżdżamy i co? Jest masakra.
No nie, no bo my y, wiemy, jaką klatkę musimy mieć, tak? Bo klatki są. No ale nie poddamy się.
A teraz co? Mały przerywnik, czyli wjazd do Hama.
Zjeździliśmy cały Gdańsk za klatkami dla Ateny. Bo oczywiście moglibyśmy kupić z interneta, ale trzeba ją sprawdzić i tak naprawdę to koniu się ociągał. I teraz...
Nie, no nie, nie ociągałem się, tylko po prostu była kwestia tego typu, że nie chcieliśmy kupić klatki, która będzie, będzie cienka, czyli...
Nie, no tak, no ale też można było sprawdzić grubość. No ale dobra, mniejsza z tym. Mamy,
A teraz to mniejsza z tym, jak koń się ociągał, to mniejsza z tym.
mamy klatkę, idziemy właśnie po nią do Zokarina, jest najlepsza na tutejszym rynku, nie wiem jak to powiedzieć. To jedziemy po klatkę, dzisiaj e, złożymy tę klatkę z Laurusią, żeby się cieszyła. I została nam jeszcze klatka transportowa do auta i mamy wszystko. Brakuje tylko Ateny. Wszystko mamy. Wszystkie pierdy. I zabawki, i obroże, i na kleszcze, i le.
A, właśnie, bo Laurka musi się wam pochwalić obrożami.
Obrożami, tak.
Oprócz tego, że musimy ją przekonać do tego, bo to myśli, nie, ja nikomu nie pokażę, bo to jest moja Atena, moja obroża. What? No, ale będziemy działać w tym kierunku, żeby się pochwalić.
Bo prawdziwy mężczyzna pije kubusia. Right?
Jeśli twoja córka wymaga od ciebie, żeby wypić kubusia, to pijesz z nią kubusia i taka jest prawda. Ta klatka nas wykończy.
Ale już jedziemy ją, ale już jedziemy ją odebrać.
Zobaczcie, już jest wykończona.
Już jesteśmy ją po nią.
Więc ruszamy.
Tego bym nie tknęła, chociażby mi zapłacili, ale to jest wege. Jest przepyszne.
Tak, do domu.
Laury, co cię czeka w domu?
Placka i toci.
Klatka i kocyk!
A kocyk dla kogo i klatka?
Dla Ateny.
Brawo! I złożysz statusiem?
Eee.
Mhm.
To idziemy zobaczyć klatkę.
Tatuś!
I idziemy pod okno. Tam jest klatka, którą Laurusia musi rozłożyć z tatusiem.
Gdzie jest?
No tu i koc żółty, tak jak chciałaś, yellow.
A gdzie klatka?
I to jest klatka, którą musisz rozłożyć. I zobacz, będzie spała na takiej macie w kwiaty. Dobrze, to po przedszkolu idziemy umyć rączki i zabieramy się do... Do pracy!
Hello!
Hello!
A kto wybierał kolor koca?
Ja.
Ja!
A kto to jest ja?
Ja leżała.
Tak, to jest obroża do...
To jest.
Jak, gdzie Atena będzie szła?
Na szyję.
Tak, ale gdzie?
Ale gdzie będzie szła? Jak będzie szła?
Do lasu.
Do lasu.
A kiedy? Ale to w nocy, misiu, bo jakby, jakby Atena, żeby się nie zgubiła.
I jaką jeszcze masz? Co tam jeszcze masz dla Ateny? To jest obroża też.
Mhm.
Obrowa. To jest tata smycz.
Mhm.
Mhm.
Trzymaj.
Tak jest.
Nie, ty trzymaj.
Tutaj jest rączka, prawda?
A ty tu.
A ja tutaj, tak jest. A jak Laurka nadusi na ten guzik, to smycz się zatrzyma.
Tak?
No tylko... O! Brawo! Tak.
Dla kogo to szykujesz? Misiu, dla kogo szykujesz?
Laurinia, dla kogo? Dla Ateny? Przyszła nasza klatka do auta. I zaraz po nią wyjeżdżamy.
Hip, hip, hurra!
Pięknie.
Hip, hip, hurra!
Hip, hip. Uuu.
Dobrze, daj mi się. To za półtorej godziny.
Dzień dobry.
Siema.
Ahoj.
<laughs> Tu, tu,
Tu.
No to nie, to właśnie widzisz, to co, bo za półtorej godziny to
tu, tu. <laughs> Jedziemy po Atenę, jedziemy po Atenę.
Jedziemy po Atenę.
Sky, cieszysz się, że lecimy po Atenę? Tak!
A teraz kto leci po Atenę? My, my! Ha, ha. To jest najpiękniejszy, najpiękniejszy dla mnie, dla nas prezent, jaki mogliśmy dostać. I dzisiaj, za chwilę, za dwadzieścia minut e, będziemy mieli ją e, już po prostu w naszej rodzinie. Powtarzam. Marzenia się spełniają, a cuda zdarzają, jak to pisałam w książce.
Będę miał Atenę!
A teraz taniec, taniec zwycięzcy, taniec zwycięzcy. <laughs> Tak, jest, jesteśmy w schronisku.
Nie? To nie tak?
Słyszycie te biedne psiaczki, biedne psiaczki, aż serce się kraja. Zobaczcie. Wszystkie czekają, aż znajdzie się domek dla nich, prawda, Lauruś? Powiedz, prosimy dobrych ludzi, żeby przygarniali zwierzątka, prawda? Boże, jak wszystkie szczekają. Ale my jednego, jednemu pomożemy, prawda? Naszej?
Atenie.
Pan i, i dziewczyny, i chłopacy, tacy, którzy chcą pomagać, wychodzą z nimi.
Wolontariusze to się nazywa, wiesz?
Tak, wolontariusze, którzy przyjeżdżają tutaj, karmią zwierzęta, wyprowadzają na spacery.
No i są różni wolontariusze, misiu, wiesz?
Tak,
Są wolontariusze, którzy opiekują się dziećmi, są wolontariusze, którzy opiekują się osobami starszymi.
tak. Chorymi.
Jest bardzo dużo wolontariuszy, wiesz, misiaczku?
I wciąż za mało.
Cześć, Atena! Zobaczcie. Cześć! Cześć, to my! Cześć! Chodź, chodź, chodź. Misiu, jak wyciągamy rączkę? Jak wyciągamy rączkę? Wyciągnij do niej rączkę. No chodź, tak wyciągnij. Widzisz?
Jak tak, Lauruś, cię uczyliśmy, tak? Pamiętaj, nie machaj rączkami, bo ona się może przestraszyć, wiesz?
Cześć! Cześć, skarbie.
I nas
Ja już poznaję, bo zacz na ogon.
Ojej!
Mhm.
Zobacz, Lauruś, cieszysz się?
Trzymaj.
Cześć, smoku! <laughs> Jak ci podaje rączkę, Lauruś? Tak!
O, ale ty jesteś grzeczna.
Cześć! Jezu, ona jest tak cudowna, co, Lauruś? Cieszysz się? No?
Proszę,
Tak?
żeby się nie zachowała.
Nie bój się, nie bój się, ona się cieszy, kochanie.
No zobacz.
Zobacz, Lauruś! <laughs> Taniec szczęścia, taniec szczęścia, taniec szczęścia.
No chodź, nie, chodź.
Tutaj, kochanie.
Tu tą rączkę to też.
Do noska jej, żeby ona cię powąchała, wiesz?
Cześć, do domu.
Jedziesz do domku.
Spadł, pokaż się.
Czekaj, pan Krzysztof musi ją zbadać, wiesz?
Nie jest źle. Nic się tutaj nie wysącza. Szwy tylko gdzieś za tydzień będą do zdjęcia.
Aha, za tydzień co?
Tak nie będę szkoda. Czy ją smarować czymś?
Nie, nie ma potrzeby.
To tak bardzo delikatnie pewnie tam umyć to, prawda?
No.
A przemywać rany? Y...
E, Tam się nic nie sączy, z tego co widzę.
A, dobrze.
E, Ja pójdę jeszcze po taki śrubę.
Cześć, skarbie! Kotek, nie musisz tak rączek trzymać do góry, nie bój się, ona się cieszy. <laughs>
A to się ma?
Chcesz dać Atenie? No daj tutaj Atenie. Atena, chodź. No już pojedziemy, żaba mała, pojedziemy, tak? Chodź i tu masz.
Pojedziesz z nami już do domku, już cię tu nie zostawimy.
Chodź, idziemy.
Cieszysz się, co?
Ale ty nie, tutaj chodź, Atena.
Pojedzie, kochanie, nie zamykaj, niech ona nie widzi, że zamykana jest już e, ten e, bagażnik.
Nie zamykamy już, tak?
Nie zamkniemy cię, nie zostawimy już cię tutaj.
Zostanie otwarty, słyszysz? Nie już cię tutaj, chodź.
Nie zamykamy już samochodu.
Chodź, chodź.
Już pojedziesz z nami do domku. Z nami pojedziesz do twojego nowego domku. Zobacz, jak ona się boi, że ją zostawimy, chyba że już nie chce odejść.
Nie, nie zostawimy cię, chodź.
Już jesteś naszą rodzinką. Nasza rodzinka, powiedz, tak?
Poczekajcie. Chodź, Atena.
Pojedziesz z nami do domku.
Chodź, muszę ją wciągnąć. Chodź, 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 chodź.
Siusiu tylko zrobisz, chodź.
Będziemy siusiu zrobić.
Nie zamykaj, kochanie.
Ja nie... Zamykam, chodź.
Ale ona się to zeszła.
No. Tak, tatuś, daj Laurce. Z razem trzymajcie smycz.
Misiu jeszcze...
Ale la, Lauruś, ona się może wyrwać i uciec.
No.
Sama jeszcze nie. Ona się musi przyzwyczaić do nas. Przedstawiamy wam naszą nową rodzinę. W pełni, kompletną. Prawda, żabciu? Kotek, przecież my ją zabieramy do domu, już zawsze będziemy ją mieli. To będziesz ją jeszcze tyle głaskała, tylko trzeba ją wykąpać.
Bo ona się chce śmielić.
Jest najcudowniejszym psiakiem.
Będziemy ją dać kochać.
O, będzie...
Będziemy kochać Atenę.
Tak, kochanie. Ona nas też będzie kochała.
Misiu, będziemy ją jeszcze...
Pięknie ją uczysz, Lauruś, pięknie. Jestem z ciebie bardzo dumna. Jezu, jak się cieszę. Tak?
Nauczyła się.
Nauczysz się, powiedz.
No, nauczyła się.
No widzisz, tak? No, nauczysz się, kochanie.
Luszęta.
Idziemy.
Dobra, z Ateną.
Mhm.
Trzeba jej umyć ręce.
Tak.
Kąpieli.
Zaraz.
Tak, zaraz skoczysz sobie, kochani, do swojego nowego fotelika.
Auto.
Oj, uważaj tam na te szwy. Czekaj, czekaj, pan ci pomoże, pan pomoże. Pan pomoże. O, tak, tak.
O!
I wodę jeszcze trzeba i tam włożyć, wiesz, Lauruś?
Jojej.
Uważaj, kochani, bo się wyleje, skarbuś, jest za ciężkie.
Stajesz, misiu?
Oj, brawo, kotku.
Masz tutaj, tak? A to jest...
To je ściągnij, żeby jej nie przeszkadzało.
Nie, no jak? Się już odręcznie sobie. Hej, jedziesz do domku.
Jedziemy do domku.
Ale jest fajna.
No, cześć.
Misiu, rączka, rączka, rączka.
O, już się położyła.
No bo już wiesz, że jedzie do domku swojego.
Jedziesz do domku. Jedziesz do domku, kochanie.
O.
O, ale był ziewek. Czy rodzinka jest szczęśliwa? Tak. <laughs> Rodzinka szczęśliwa sobie leży pięknie. Pięknie sobie leży.
Atena.
No to się zaczęła nasza przygoda. Hej, ahoj przygodo!
No tak.
Jesteś...
Ateną jest fajnie.
Tak jest! Nasza rodzinka się powiększyła, powiększyła się i jesteśmy jedną drużyną.
Wspaniałą rodziną.
Wspaniałą rodziną.
Tak jest! A co robi nasz nowy członek rodziny? <laughs> Patrzy przez okno.